Hejka, dzisiaj robimy odcinek z polecajkami. Niektóre z tych produktów już się przewijały na moim kanale, ale nigdy jeszcze ich Wam tak wprost nie polecałam, więc dzisiaj to zrobimy. Bez przedłużania lecimy do pierwszej polecajki. Pierwszym produktem, który Wam polecam, są ołówki z Astry. Są to ołówki do cieniowania. Jest ich w takim jednym opakowaniu dwanaście sztuk. Tutaj macie wszystkie dokładnie opisane, a w środku prezentują się tak. Z takich porad to tych grubych używajcie do cieniowania, a tych cienkich do różnych detali. Jeśli oczywiście je macie, no to no, naprawdę super, bo one bardzo mi się przydają do różnych cieni w pracach ołówkowych. Numer dwa to są mazaki do malowania na kamieniach. Tutaj jest ich trochę więcej niż w naszych ołówkach, ponieważ jest ich osiemnaście, ale one już były dwa razy na moim kanale. Mm, tak, one są naprawdę świetne. Dlaczego? One przypominają mi też mm, te mazaki Posca. Dlaczego? Ponieważ y, one y, ma, są białe na początek i trzeba z nich wycisnąć farbę, żeby, wiecie, działały. I tak samo y, mają mazaki Posca. Mm, one nie tryskają farbą, w sensie, że jak maźniecie, to nie tryska na Was farba. Nie, nie. No, tak się prezentują kolory. Ok, i lecimy do trzeciego produktu. Trzecim produktem, który Wam bardzo polecam, są akrylowe markery do malowania po najróżniejszych powierzchniach. Jest tutaj trzydzieści sześć kolorów i prezentują się one tak. Ja na przykład nimi malowałam po moim opakowaniu na mazaki. Tak wygląda pierwsza strona, tak wygląda bok. Tutaj z tyłu jeszcze nic nie namalowałam. Możecie zareagować pod tym filmikiem emotką, co mam tutaj namalować. I tak się prezentuje drugi bok. Naprawdę, te markery są bardzo fajne i można na przykład na zielonym malować niebieskim. Wiecie, tak można nakładać na siebie kolory. Produkt numer czwarty to są takie mm, jakby kredki pastele w sztyfcie. Mm, tutaj mamy otwarcie i w środku mamy takie pastelowe kolorki. Różowy, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski i fioletowy. Możemy sobie przetestować na przykład zielony. Ok, i tak się prezentuje cały taki, cała taka kredka.
Ok, otwieramy. Tak się prezentuje w środku. Tu jest trochę jak mechanizm jak klej albo pomadka. Odkręcamy i wtedy nam się kredka wysuwa. Ok, ale jak to wygląda na kartce? Mam tutaj kawałek kartki i po prostu malujemy sobie. Jest ładny efekt zieleni pastelowej. Tak, tak się prezentują takie mm, pastele w sztyfcie, ja to nazywam. U mnie się bardzo sprawdziły, zwłaszcza do cieniowania, więc myślę, że u Was, jak lubicie cieniować, to też by się jak najbardziej sprawdziły. Ok, kochani, jeśli podobają Wam się takie filmiki z polecajkami, to koniecznie zostawcie pod tym filmikiem serduszko. Ja dziękuję Wam za obecność i widzimy się w następnym filmiku. Pa!